Raz jeszcze dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Co tu mamy? A, już wiem, o co, o co chodzi. Poczekam, aż ktoś tutaj przyjdzie. Zaczyna się transmisja. Mam nadzieję, że da mi, dane mi będzie dzisiaj wszystko zrobić ładnie. Już nie będę miał numerów z internetem, tak jak wczoraj. Cieszę się, że znowu Państwo są. Więc proszę Państwa, ja właściwie to jeden temat tylko. No, chyba dwa. Pierwszy mniej ważny. Proszę Państwa, ja nie sądziłem nigdy, że P O jest tak antyniemiecka i tak antysemicka, ponieważ, proszę Państwa, prezydent Trzaskowski, przecież Angela Merkel tego nie wypowie. Dziennikarze niemieccy też tego nie wypowiedzą. Szkoda, że Grzegorz Brzęczyszczykiewicz z Chrząszczylewa, powiat Chrzanów, gmina jakaś tam, nie pamiętam już, nie, nie mógł startować, proszę Państwa. A dlaczego antysemicka? No, jak można było skreślić męża pani Appelbaum, proszę Państwa? Przecież to jest coś strasznego, prawda? Nie sądziłem nigdy, że P O się samo tak, po, tak zakopie. No. Pani Doroto, zmieniłem na szesnastą piętnaście. Naprawdę. Naprawdę. Zmieniłem, bo źle obliczyłem czas, poza tym mam jeszcze inne rzeczy do roboty na, na dzisiaj. Także jak Państwo widzicie, to jest naprawdę bardzo ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawe. Ja już myślałem, że Platforma popełni samobójstwo. Tam z tyłu stał taki pan z taką cienką fryzurą. Ja przypominam sobie tak dwa tysiące siódmy rok czy szósty, kiedy przestawał być ministrem obrony narodowej, ze łzami w oczach żegnała go generalicja, zabaweczki z żołnierzykami na placu, na koło grobu nieznanego żołnierza, szable mu dali po prostu i tak dalej. A ta szabla by się przydała panu Trzaskowskiemu, bo z tego co widzę. A Łękowowy właśnie, tam Tomek Łękowowy. No. No więc widzicie, <laughs> więc widzicie Państwo, to jest straszne będzie dla Niemców. Prezydent Rafał Trzaskowski będzie strasznie dla Niemców. Oni tego nie wymówią po prostu. Coś będzie przerażające. No Anglicy też zresztą też nie wymówią. Też nie wymówią. To, to jest jakaś dywersja ze strony P O. Notabene, proszę Państwa, nie rozumiem również wypowiedzi na temat troszkę takiej nerwowej pana Jarosława Kaczyńskiego, bo moim skromnym zdaniem nie opłaca się w ogóle przejmować, chociaż pan Trzaskowski może trochę namieszać, mówiąc szczerze, teraz mówiąc już tak szczerze i zupełnie, nie oceniam go w tej chwili jako, bo już go od razu bo już go od razu dawno oceniłem jako prezydenta Warszawy. No Warszawa nie ma szczęścia do prezydentów, tym bardziej, że jak pan Trzaskowski skończy być prezydentem, to zastępcą będzie ten pan Rabiej, prawda? No to też zupełnie jest coś ciekawego. No ale niech, nieważne, niech sobie będzie. Natomiast to wszystko pokazuje, absolutnie udowadnia moją tezę, że w tych wyborach, że trzeba olać absolutnie te wybory i najchętniej, gdyby była frekwencja niecałe pięć procent, proszę Państwa. Niecałe pięć procent, dlatego że to, co oni robią sobie z elektoratu, to są jaja. Bo ja mam takie dwa pytania. A dobrze, jeszcze zanim będzie. Posłuchałem tej konferencji i jestem troszeczkę przerażony. Faktem jest, że pani Kidawa-Błońska robiła dobrą minę do złej gry, bo załatwili ją niesamowicie, wręcz po chamsku. A pani Nowacka krytykuje szczujnię, używając języka szczujni, więc jeśli kogoś krytykujemy, nie używajmy tego samego języka po prostu. Nie ma sensu. Myślałem, że jest bardziej, no, że bardziej jest delikatna. Ta pani, jak ona się nazywała, ta pani, taka posłanka P O, która powiedziała, kogo im potrzeba, zanim jak szli na to zebranie, że potrzeba im kogoś, kto umie oszukiwać, twardy i tak dalej, i tak dalej. No i wybrali Trzaskowskiego. Bardzo mi się to podobało. Tomasz Kała, czy ten ruch P O to nie jest uderzenie w lewicę? W jaką lewicę? My mamy jakąś lewicę, w lewicę tą pisowską lewicę w PiS czy w, czy w S L D? Czy, czy, czy w tą w Konfederację? Bo nie wiem, o jakiej lewicy pan mówi po prostu, bo to jak pan wie, my mamy prawicowe partie komunistyczne i lewicowe partie komunistyczne. No. Poza tym sama wypowiedź, wypowiedzi wszystkie, ten trzeci osób w państwie zaczął mówić, że prezydent musi pamiętać te wszystkie ofiary, kości, o Jezus Maria. Ja bym chciał, żeby prezydent pamiętał głównie o żywych. To jest raz. Pan Trzaskowski z kolei idzie w bój, będzie się bił. Będzie się bił o złotą patelnię. Trochę Bareję to przez chwilę przypominało. Poza tym P O zapomniało, że, że bohaterzy Wilanowa nie zawsze, proszę Państwa, zwyciężają w kraju i kraj to nie jest sam Wilanów i Warszawa. No właśnie. Więc zapomnieli troszeczkę o tym, ale par sześć to jest ich sprawa. To tylko pokazuje, że jako elektorat jesteśmy nieważni. Bo teraz, proszę Państwa, zastanówmy się, co będzie. sto tysięcy podpisów. Trzeba zebrać, czy nie trzeba zebrać? Czy te podpisy ludzi, którzy głosowali na, popierali panią Kidawę Błońską, zostaną automatycznie przerzucone na pana Trzaskowskiego? Oni popierali kobietę, panią Kidawę Błońską, z jej programem i z jej różnymi takimi, no powiedzmy, jej osobowość, a teraz nagle mają popierać pana Trzaskowskiego, który jako młody naukowiec, jak się dowiedziałem, i zabrzmiało to też trochę ja jako młoda lekarka, jako młody naukowiec przyszedł do pani Kidawy Błońskiej, nie wiem po co zresztą przyszedł do pani Kidawy Błońskiej jako młody naukowiec i ja i chyba był młodym naukowcem, proszę państwa. No, więc Więc zastanawiam się, zastanawiam się po prostu, jak to będzie dalej. Jak to będzie dalej, proszę Państwa, z tymi sto tysiącoma podpisami? A co będzie, jeżeli w końcu Sejm ogłosi w tej nowej, że na zebranie dla nowych kandydatów sto tysięcy podpisów są trzy godziny, proszę Państwa. I pan Trzaskowski niewątpliwie będzie miał te podpisy, bo oni pewnie już zaczęli zbierać, już je mają. Przecież tyle ustaw proponowali, tyle mają w bazy danych, że pozbierają i nikt tego nie sprawdzi. Bo nie jest w stanie sprawdzić. To sami widzicie, jakie to są wolne wybory i do jakich środowisk należy, trzeba należeć, żeby zaistnieć w tych wyborach. Człowiek z zewnątrz karuzeli nie ma żadnych szans. To wszystko raz jeszcze potwierdza, że te wybory są, proszę Państwa, jedną wielką ustawką karuzeli i wzmacniają karuzelę i brać. I każdy, kto bierze udział w tych wyborach w jakikolwiek sposób, każdy, kto wrzuci cokolwiek do uren lub wyśle cokolwiek przez operatora pocztowego do czegokolwiek, wzmacnia tą karuzelę, proszę Państwa. Oczywiście, że tak. Przy czym proszę zauważyć, że jako jedyny ja nie namawiam do bojkotu, nie mówię nic, ja po prostu mówię tylko swoje zdanie i ja na pewno nie weźmę udziału w tym cyrku, bo ja nie będę w cyrku, wzma- cyrku wzmacniał. Tym bardziej, że proszę Państwa, tym bardziej, że proszę Państwa, no, pan Kuśmierczyk chyba i tak nie ma co zrobić. Kaczyński takich ogra. Oj, wie pan, żeby się nie przeliczył troszeczkę, bo zdaje się, że oni wpadli trochę nerwy. Za duże PiS padł nerwy i dzisiaj o tym mówiłem, a ta sprawa wbrew pozorom z tymi, z tym podpisaniem umowy przez spółkę, przez jedną z polskich spółek na temat tych chipów i oczipowania ludzi, plus jeżeli dodamy do tego, że ta spółka również jest związana z testami, które nie wyszły i z maseczkami chińskimi także, no to raczej bym wątpił, czy to się tak łatwo uda, tym bardziej, że ja sobie mogę żartować, ale pan Trzaskowski jest groźnym przeciwnikiem, bo to prawda, panie Tomaszu, Trzaskowski wejdzie do drugiej tury, ponieważ pycha kroczy przed upadkiem i oni nie biorą tego pod uwagę. To będzie inna zupełnie kampania z jego strony, nie taka bezjajeczna, mówiąc szczerze, abstrahując od tego, że kobieta była ich kandydatem, tylko to będzie bardzo ostra, będą się obrzucać niesamowitym błotem. Poza tym przypuszczam, że na pana Trzaskowskiego duża część ludzi z Hołowni przejdzie natychmiast na jego stronę, nie tylko z Hołowni, ale także i z Biedronia, i z z Kosiniaka-Kamysza, po prostu dlatego, że widzieli wyraźnie, że pani Kidawa-Błońska nie chce być prezydentem, a tutaj jest ktoś, kto mówi konkretnie, logicznie, bardzo ostro, bardzo ostro i ci ludzie z Kosiniaka-Kamysza mogą przejść. I Trzaskowski może nie jest zagrożeniem dla pana Dudy, który w drugiej turze na pewno wygra, ale jest ogromnym zagrożeniem dla przede wszystkim Kosiniaka-Kamysza, dla innych i dla pozostałych kandydatów. Może poza panem Bosakiem, bo chyba pan Bosak ma stały elektorat, ale tam elektorat mu się nie zwiększy. W każdym razie wszystko to jest, W, w każdym razie wszystko, w każdym razie wszystko, proszę Państwa, to jest związane z utrzymaniem karuzeli. Okej, to pierwsza sprawa. Tak, krótko będę nadawał, bo potem polecę do, bo muszę przygotować jeszcze do radia na dwudziestą trzydzieści. Druga sprawa to podpuszcza się górników. Proszę Państwa, wszystko nam w tej chwili potrzebne, tylko nie zadymy w Warszawie. Nie, nie, to skończy się tragedią. Poza tym górnicy dadzą do ręki pretekst władzy do bardzo ostrych środków, które ta władza podejmie. Już jest w jednym z artykułów mowa, że policja zaczyna się zachowywać jak służba bezpieczeństwa i prowadzi śledztwa. Nie wiem dlaczego policja, a nie A B W, ale dobrze, w Polsce robi wszystko policja, bo policja to milicja w tej chwili. No, no. I proszę Państwa, drodzy górnicy, wiecie, że ja was bronię. Wiem, co się dzieje na Śląsku, dostaję różne informacje, szlak mnie trafia, mówię o tym, ale ostatni jestem, który was namawia w tej chwili do tego, byście przyszli do Warszawy i, rozwa- i, i robili zadymę. Nie jest czas na to. Nie jeszcze. Nie jeszcze. Nie, to nie jeszcze nie ten czas. Poczekajmy. Poczekajcie troszeczkę. Wasze związki zawodowe, tutaj się Sierpień osiemdziesiąt wypowiedział, że coś tam robi. Pilnujcie waszych związków zawodowych, szczególnie tego największego, żeby rzeczywiście się wami zajęli i przynajmniej nie mieli miejsc w spółkach Skarbu Państwa i żeby nie mieli tam etatów związkowcy, to może wtedy by się rzeczywiście wami zajęli, bo to jest błąd. Nic nie, nic nie zyskają się w tej chwili zadymą, tym bardziej, że to szczucie, tak jak na szczucie, no nie chcę mówić szczucie, ten negatywny, negatywny P R robiony wam przez różnego rodzaju fanatyczne organizacje i łączenie tego wszystkiego z Niemcami jest, proszę Państwa, jest, jest, działa przeciwko wam. Działa przeciwko wam. No i powinniście pomyśleć, to jeszcze nie jest czas. To jeszcze nie jest czas, proszę Państwa. Mam nadzieję, że ogarniecie się, że, że nie tyle, że ogarniecie, że naprawdę trzeba nagłaśniać to, co się na Śląsku dzieje, te listy wszystkie, które przychodzą i te wypowiedzi, które dotyczą, jak to wygląda naprawdę, między innymi tutaj takiej jednej, ja wczoraj to czytałem, osoby, która była świadkiem, znaczy pobrano wymazy od górników ich rodzin, po czym wpakowano do jednego worka, okazało się, że zapisały się, że tam dwieście parę tych wymazów, okazało się, że zamazały się nazwiska, bo napisano jakimś idiotycznym flamastrem i nikt nie wie, czyje to wymazy są. To jest przykład. To jest przykład. To jest przykład, proszę Państwa. Natomiast w tej chwili, natomiast w tej chwili, jeżeli się, jeżeli się wdacie w jakiekolwiek awantury w Warszawie, to powiem wam szczerze, przegraliście. Nie będziecie mieli poparcia. To tak jak przedsiębiorcy, to trzeba nagłaśniać, ale jeszcze nie jest czas. Wierzcie mi. Wierzcie mi.
Wiem, że wiem, czytałem ten link, wiem, że węgiel idzie zewsząd jak się da. Ja już sobie zażartowałem, że i wyście się dokopali do węgla w Kolumbii, z tego wynika. Trzymajcie się tam po prostu i nie dajcie się podpuścić, bo to jest ktoś załatwia wam własne interesy. Za wszelką cenę własne interesy. Proszę mi wierzyć, PiS w tej chwili jest w takiej sytuacji, że on sam się wywali. Oni nie wiedzą co zrobić, ale po dzisiejszej konferencji pana premiera, no to miałem niezłą zabawę z pana premiera, ponieważ nie wiem, czy pan premier wie w ogóle, jakie są, jaka jest rzeczywistość w Polsce w tej chwili. Chyba nie. Chyba dostaje również drukowane gazety i nikt z nich nie chce z rzeczywistością. Ewentualnie, proszę państwa, nie rozumie również cały czas, nie potrafi przestać myśleć tak jak bankier, a pomyśleć tak jak obywatel. I jeszcze podrzucanie, i to się zdziwiłem, T V N dwadzieścia cztery robi, to jest naprawdę telewizja pisowska, jeszcze podrzucili jakiegoś przedsiębiorcę, który jest strasznie zadowolony. To trochę przypominało mi rzeczywiście Misia i trochę przypominało mi w Misiu, pamiętacie, że prezes wszystko dobrze robi i szczególnie, że aha, i nieprawdą jest, że lał nam się deszcz na głowę, na głowę, bo były dziury w dachu, szczególnie, że w ogóle nie, że prawie w ogóle nie padało. To prawie jest ważne, prawda? Nie, nie, ale pan Tanajno i górnicy, po co on się w to ładuje? Nie wiem, te górnicy są ważniejsi w tym momencie. W tym, w tym momencie, więc tak jak mówię. Natomiast, proszę Państwa, w te wybory nigdy nie będą wolne, nie będą. Sami widzicie, jak to jest. Nie da się zebrać w stu tysięcy głosów w tydzień, czy nawet w dwa, trzy tygodnie po, w trakcie pandemii, szczególnie na Śląsku, prawda, czy gdzie indziej, w trakcie tej pandemii, przy tych obostrzeniach, nie da się zebrać. Nikt nie będzie podpisywał. Nie sądzę, aby jeżeli się okaże, że pan Trzaskowski ma sto tysięcy głosów, to tylko potwierdza moją tezę w stosunku do też do innych kandydatów, że mają listy już gotowe wcześniej, co jest niezgodne z prawem, nie idą do tego uczciwie i że w większości wypadków wykorzystują listy z zbieranych przez kilka miesięcy do jakichś ustaw, jakichś inicjatyw, referendów, różnych rzeczy i prawdopodobnie tak samo będzie tutaj. Część tych głosów prawdopodobnie będzie, będzie zbieranie będzie prawdopodobnie jeden wielki teatr, zbieranie głosów. No. Zobaczymy. Zobaczymy. A coś o prezydencie U S A i jego nowym. Nie wiem, jaki to pomysł. Dzisiaj rano coś mówiłem na ten temat, nie będę już mówił więcej. No. Także zobaczycie. Także zobaczycie, jak będzie. Dobra. Lepiej, żeby naprawdę, i tutaj się zgadzam z panem Johnny Palec, jak chcecie Majdanu i stu zabitych, to droga wolna. Tak, bo oni zaczną strzelać. Jeżeli zaczną strzelać, przegrali, ale wy też przegracie. No. Aha, Bartosz Kowalski, jestem świeżo po lekturze Martwych Dusz. Utwierdziłem się w przekonaniu, że podpisy da się zebrać. Tak, to się zgadza. W tej sytuacji, jakiej jest, to się da. Więc zobaczymy.
Zobaczymy. Nie wiem, kiedy będą wybory, pani Barbaro. Wybory muszą się odbyć do szóstego sierpnia, musi być już po drugiej turze i musi być nowy prezydent, więc prawdopodobnie wybory będą w czerwcu i dwa tygodnie później. Zobaczymy. Nie wiem. Nie wiem, nie mamy jeszcze oczywiście żadnej, nie mamy jeszcze żadnej, proszę państwa, jeszcze ustawy, więc zamiana kandydata, może być zamiana kandydata. Ja tylko ciekaw jestem, kto zapłaci za karty wyborcze wydrukowane. Jak się dowiaduję od pana premiera, który... Kto przestraszył pana premiera? Czego on się boi? Przecież takiego czołobitnego, takiego hołdu lennego, którego premier zło... Polski złożył swojemu zastępcy, ja jeszcze nie widziałem. To jest przerażające. Co to za człowiek? Co on ma w ręku? Kto za nim stoi? To chyba jakaś potężna organizacja musi za nim stać. To jest przerażające, jak można się tak poniżać w telewizji. Nieważne. Yy, nieważne. Dobrze, proszę Państwa, dziękuję. Zapraszam na dwudziestą trzydzieści do radia, gdzie sobie pogramy, jak ktoś ostatnio mi napisał, chamskie piosenki. I będziemy sobie grać. Na pewno będziemy grać porządne piosenki i porządną muzykę, a nie żaden dudisko i na pewno u mnie żaden polityk nie będzie rapował. Notabene uważam, że te, te, te challenge i to wszystko to jest jakaś totalna bzdura. To jest kretyństwo w ogóle. Ja nie wiem i oglądam jakichś artystów, którzy udają, że rapują, nie udają, że rapują, potem jakichś prezydentów, jakichś cudów, którzy też się wygłupiają. To jest paranoja. Challenge, challenge, challenge. Zobaczymy, jak będzie. No. Dobra. Trzymajcie się i na razie. O dwudziestej trzydzieści zapraszam do radia.